Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Szanowni Państwo. Ja postaram się bardzo krótko. Wydaje mi się, że wszyscy tutaj z tej mównicy jednak co do intencji tej rezolucji się zgodzili. Więc no, to powinna być rzeczywiście sprawa jasna i klarowna. Do pana radnego Józefa Jałochy po pierwsze taka drobna sugestia, ja nie odnosiłem się do żadnej poprawki, więc chyba pomylił mnie pan z radnym Starobratem. Jest to dość trudne nas pomylić, no ale chyba tak się stało. Ale to jest drobne przejęzyczenie, może się zdarzyć każdemu. Natomiast no, bardziej było zaskakujące to, co pan mówił w pierwszym wystąpieniu odnośnie proszenia o pieniądze. No tak, oczywiście, że kwota dziewięćdziesięciu trzech milionów złotych nie była duża. Powiedziałem o tym, to jest dziesięć procent środków, które dostała Małopolska. W Krakowie mieszka trzydzieści procent mieszkańców, a korzysta z Krakowa prawie czterdzieści procent mieszkańców Małopolski, a dostaliśmy niecałe dziesięć procent. A z drugiego podziału nie dostaliśmy nic. No więc popatrzmy na te kwoty, czy one są sprawiedliwe, czy one są wysokie? Nie, nie są wysokie. No ale jeżeli je dostaliśmy, to fajnie, że dostaliśmy, ale nie mówmy, że dostaliśmy nie wiadomo ile i nie wiadomo jakie kwoty. I one też nie spadły z kosmosu, to nie są pieniądze ani premiera Morawieckiego, ani wojewody, to są pieniądze mieszkańców. A jeżeli mówi pan o tym, że my teraz będziemy na kolanach prosić, ja nie mam z tym żadnego problemu. Jeżeli takie są kryteria tego konkursu, że trzeba iść na kolanach, ja mogę iść na kolanach, nie ma problemu. Jeżeli mieszkańcy dostaną wtedy dwieście milionów na zadania, ja się piszę. Myślę, że większość rady nie ma z tym problemu, ale powiedzcie jasno, takie są kryteria. Kto przyjdzie na kolanach, ten dostanie, nie ma problemu. Albo powiedzcie jasno, takie są kryteria, kto jest z PiSu, ten dostaje. To nie jest fakt medialny, panie radny, to jest statystyka. osiemdziesiąt dziewięć na osiemdziesiąt dziewięć wniosków PiSu przyjętych, dwanaście na ponad sto wniosków innych samorządów odrzuconych. To jest jasny fakt i tego się nie da zaprzeczyć. Dziękuję.